Witajcie kochani, to ja Miss Ania. Zanim przejdziemy do naszego odcinka, to jak widzicie z mojego oczywiście shorcika, niedawno obchodziłam moje urodzinki, tak, 14 sierpnia. Obchodziłam 21 lat. No i dzisiaj sobie zrobię taki urodzinowy oczywiście odcinek, bo pisałam oczywiście w shorcie, że zrobię dla Was. No i oczywiście ten odcinek już dla Was nagrywam. I co będziemy w nim robić w tym urodzinowym odcinku? Dzisiaj sobie otworzymy coś, bardziej otworzymy sobie zestawik i też oczywiście zrecenzujemy. A tym zestawikiem, który sobie zrecenzujemy i otworzymy, jest ten, który dostałam widzowie na urodziny od mojej oczywiście rodzinki. Mojej ukochanej oczywiście. I to jest zestaw Lego Botanicals o numerze 10342, a normalnie 10342 też tak można nazwać. To zestaw jest 18+. No i mamy tu w ogóle napisane teraz, bo teraz na każdym zestawie jest napisane, ile jest elementów. I ten zestaw ma ponad 749 elementów, to sporo nawet. I w ogóle jak on się nazywa? To jest zestaw Piękny bukiet różowych kwiatów, tak się oczywiście nazywa. I w ogóle to będzie mój pierwszy zestaw z tej serii, bo żadnego z tej serii Botanicals nie miałam, a teraz będę miała taki piękny oczywiście bukiet. No i co? Już Wam pokazuję. Może Wam pokażę z drugiej strony, żebyście oczywiście widzieli pudełko i tak dalej. O, już Wam pokazuję, jak to wygląda. No i tak się oczywiście prezentuje. Akurat sobie pasuje w ogóle otwieranie tego bukietu, bo akurat jest lato, jeszcze są kwiatki, roślinności, to akurat pomyślałam, że akurat sobie otworzę. I też dawno nie składałam czegoś dużego, to będę miała oczywiście co robić. No i dobra, mamy oczywiście tu nasz ten piękny bukiet. Mamy tutaj, jak widzicie, lilie, różyczki i inne piękne, jak widzicie, kwiaty. Mamy oczywiście tutaj ile elementów, ile lat możecie, żeby to składać. I co tu jeszcze mamy? O, tu jest pokazane, jak to wygląda. Ile będą miały te kwiaty centymetrów i one będą miały 32 centymetry, to nawet sporo. Mamy tu pokazany bukiet ten cały w takim fajnym wazonie.
Jeszcze tu z boku takie ładne oczywiście te kwiaty. No i jeszcze tu piszę takim krótkiem, że vase not include. No to chodzi, że wazon nie jest tutaj jakby dołączony. Ale spokojnie, ja już mam wazonik, zbudowałam dawno, dawno temu. I jak widzicie, mam tu inne kwiaty. I na pewno te kwiatki, które tutaj będę dla Was recenzować, no to ona na pewno tam trafi <laughs> później i będziecie je widzieć. No dobra, nie przedłużając, chyba będziemy otwierać oczywiście to pudełko. No bo co, wszystko już Wam pokazałam ładnie. I otworzymy. W sumie to pudełko jest takie oczywiście spore nawet. Dlatego już tak otworzę przy Was, bo to będzie łatwiej. Oczywiście biorę oczywiście mój sprzęt do otwierania, bo teraz dawno temu, jakieś kilka miesięcy temu, dawno odkryłam, że żeby nie psuć sobie, bo tu oczywiście mamy, żeby tu otworzyć się to pudełko, jest taki sposób, że potrzebujemy oczywiście do separator do klocków i możemy ładnie otworzyć nasze pudełko, żeby nie zepsuć. Dobra, już to poszło. Dobra. Jak coś, to polecam tym sposobem, bo tak to nie musicie tak psuć tego pudełka. Oczywiście jak chcecie zostawiać pudełko, bo jak nie, no to <laughs> ten, ale ja akurat teraz... Dobra, już jest otworzone. To na razie sobie odłożę, bo to mi się na razie nie przyda. No i powiem Wam, że prawie, nie wiem czy widzicie, prawie to on jest na dnie. No ale dobra. Oczywiście ja to powyjmuję. Zaraz Was tu wrócę i pokażę Wam, co tu jest. Mamy tak, mamy tu piękną oczywiście instrukcję, taką inną. Okej, to sobie później ją pokażę Wam. Co tu mamy? O proszę, mamy pierwszy woreczek z tymi takimi ten, okej, spoko loko.
Ech. Dobra, wyjmę wszystkie i zaraz przeliczymy, ile tu jest. Ale przypuszczam, że jak tu mamy napisane, że jest 749 elementów, to przypuszczam, może być z koło 7. Tak przypuszczam, że tyle może być elementów. No ale dobra, zaraz sobie... No i dobra. Najwięcej. Tu mamy piątkę, czwórkę, dwójkę, jedynkę, szóstkę, trójkę. No to mamy z 6 woreczków. Myślałam tak z 7, bo tak czasem jest, ale ze 6 to tak sporo. No dobra, powiedzmy, że 7, no bo licząc jeszcze ten woreczek, taki wiecie, nieoznakowany, z tymi patykami do kwiatków, bo ich jest tu sporo, no to może być powiedzmy tak 7, no to no tak, no bo numerowane 6, a tutaj no powiedzmy, że to jest siódemka, no tak 7 oczywiście klocków. No i mamy oczywiście tą instrukcję, ale jak mówiłam, no to Wam później to pokażę, bo to ja sobie złożę, to tam później zobaczymy, czy to są jakieś reklamy i tak dalej. Ale powiem Wam, że instrukcja bardzo, bardzo ładna. Podoba mi się takie widać te kwiaty i tu na takim białym bardzo ładnie to wygląda. No dobra, znacie oczywiście mnie nie od dziś na moim kanale, że ja idę oczywiście to składać. Jak oczywiście złożę, to Wam pokażę efekt oczywiście końcowy. No dobra, ja idę oczywiście sobie tam układać i coś oczywiście oglądać przy tym. No i jak oczywiście złożę, to Wam pokażę ten piękny oczywiście bukiet kwiatów. No to idę składać. To do zobaczenia. Jestem już z powrotem, moi drodzy. Jak widzicie, już ułożyłam nasz bukiecik pięknych różowych kwiatów. I tak się oczywiście prezentuje. Wsadziłam taki szklany wazonik, pożyczałam od mamy, bo chciałam, wiecie, porobiłam przed nagrywką zdjęcia, tam sobie, wiecie, stawię na Instagrama i tam potrzebowałam, wiecie, zdjęć tych pięknych oczywiście kwiatów. Zanim je oczywiście Wam wszystkie oczywiście pokażę, to pokażę oczywiście Wam instrukcje, elementy dodatkowe. I jeszcze <laughs> jedna rzecz muszę Wam pokazać, bo zapomniałam Wam na początku pudełko, w takim jednym miejscu Wam pokazać pudełko, bo nie pokazałam Wam, pokazuję o tej góry. Nie pokazałam Wam jej, jeszcze zapomniałam o tej górze. I jeszcze Wam pokazuję, jak widzicie, mamy tu jeszcze te kwiatki. Tutaj mam pokazane, no i tutaj możemy, jak komuś dajecie taki bukiecik, no to możecie się na przykład komuś podpisać. To taka, widzowie, wiecie, No taka mała po prostu informacja, bo gdzie otworzyłam tutaj, a zapomniałam właśnie, że tutaj jeszcze jest coś takie wiecie, do podpisania się po prostu dla kogoś i tak dalej. Ale jak coś, no to pudełko sobie tam odsunę na bok, a Wam pokażę oczywiście elementy dodatkowe i instrukcje. Tu mam oczywiście te elementy dodatkowe. Troszeczkę ich zostało, nie powiem. Takie różne kwiatki, różne takie elementy, takie malusieńkie, jak zawsze elementy jakieś musiały zostać, nawet tutaj, w tych kwiatkach. No i Wam już pokazuję oczywiście tą naszą instrukcję. Oczywiście bardzo oczywiście ładna ta instrukcja. No i oczywiście, czy to ma reklamy? Ma, ale fajnie tutaj zrobili, że widzowie, jak każdy widzowie budujecie sobie ten kwiatek, to macie napisane, co to za kwiatek. I to jest pokazane, że jak możecie zbudować, czy chcemy aplikację albo papierowe. Ja sobie papierową wersję, bo mówię, mam akurat. I tutaj piszę Elegant by Nature, to wszystko po angielsku oczywiście. No i mam oczywiście opisane wszystkie kwiaty, na przykład Cornflower, jakiś Actu plus Baby Blue, na przykład. No po prostu są wszystkie te kwiaty, po prostu co są w tym oczywiście, w tym bukiecie po prostu przedstawione w tej instrukcji. W sumie fajna opcja, bo jak ktoś na przykład nie zna się na gatunkach tych oczywiście kwiatów czy coś, no to fajnie, że wiecie, podpisują. Ja Wam pokażę wszystkie po prostu. Na przykład mamy oczywiście róże, mamy oczywiście te Blue Daisy. I fajnie to zrobione, fajnie to wygląda, tak wiecie, o co mi chodzi. I to sobie, wiecie, po kolei układałam. Mamy na przykład tutaj Canne Blue Bells, takie dzwoneczki, tu mamy Persian Buttercup, no i każdy tutaj oczywiście skąd pochodzi i tak dalej. Spoko, że wiecie, w każdemu dali taki opis, że skąd pochodzi i tak dalej. No, tutaj idziemy dalej sobie. O, i mamy tutaj na przykład Vandeli Dalia, Dalia taka, też ładny kwiatek. Właściwie zaraz Wam je pokażę, te wszystkie kwiaty. No i mamy, widzowie, ostatnie kwiaty, Boat Orchidee. I jak ja mówiłam na początku, że myślałam, że to są, myślałam, że to są lilie, ale widzowie, no później tak spojrzałam, jak składałam i później tam, wiecie, gdzieś przydałam, że to nie są, widzowie, lilie, tylko to są orchidee. To mały mój błądzik, jak coś, to nie są, widzowie, lilie, tylko orchidee, ale wiecie, tak troszeczkę były podobne oczywiście, wiecie, do tych lil.
Lilie, no wiadomo, a to są bardziej orchidee, ale już dobrze, że przynajmniej tu napisali, bo jak ktoś, wiecie, by pomylił, no to wiecie, to tak kiepsko, ale tak przynajmniej wiem, że to nie są lilie, tylko boat orchidea, no to po prostu taka orchidea fajna. I to był oczywiście tutaj ostatni ten. No i czy były jakieś, widzowie, ten, powiem wam, że fajnie się składało te kwiatki. Czy był jakiś, widzowie, najtrudniejszy z tych kwiatków? W sumie nie było, ok. Najbardziej chyba jeden był taki, wiecie, nie aż tak skomplikowany, ale na przykład no trzeba było troszeczkę na niego więcej czasu pospędzić, żeby go zbudować. Ale co tu jeszcze mamy? Tu mamy, jak widzicie, reklamę jeszcze innych oczywiście kwiatków. Mamy polne, bukiet róż, no i takie doniczkowe oczywiście. No i jeszcze tutaj taka reklama, że you will win i po prostu coś takiego. I elementy oczywiście, jakie są wszystkie w zestawie. I to oczywiście wszystko z instrukcji i bardzo ładna ta instrukcja, mogę powiedzieć. No i Wam oczywiście pokażę te wszystkie kwiaty, jak one oczywiście wyglądają. No i które mi się wydaje, że był najdłużej chyba. Powiem Wam, że najdłużej chyba się, może tak mi trochę więcej czasu zajęły, chyba mi się daje te kwiatki, bo jak każdy, widzowie, ten płatek, to widzowie składał się z takich, takie jak mamy na przykład takie kosy, takie, no po prostu bronie, bo to są tak fajnie to użyte niektóre tak elementy, że na przykład to mogły być nawet do broni. Naprawdę. I to chyba najwięcej, bo niektóre były takie prostsze, ok. A ten chyba najwięcej czasu mi się wydaje kwiatek zajmował, może tak powiedzmy, no bo trzeba było każdy po prostu ten. Ale powiem Wam, że no, sam bukiet jest bardzo ładny. Bardzo mi się podobają te, no chciałam <laughs> powiedzieć już lilie, ale bardziej orchidee, bardzo ładnie to wygląda. Mamy tu nie tylko kwiatki, bo mamy oczywiście takie, oczywiście liście, mamy oczywiście te ładne, mamy tu róże, taki inny kolor. Akurat będą mi pasować sobie do bukietu mojego, no bo ja akurat mam czerwone róże, a teraz będę miała takie różowe róże. Powiem Wam, że na przykład ten jest ładny też kwiat, szkoda, że nie zrobili drugiego, bo fajnie by to wyglądało, że na przykład by był drugi, bo fajnie, bo fajny, mi się ten podoba akurat. Te dzwoneczki no też robią swoją robotę.
No i mogę Wam wyjąć jednego, nie wiem jakiego tu wyjmiemy. A mogę na przykład tego na razie wyjąć. No i zobaczcie, jakie one mają w ogóle długie łodygi. No to na pewno muszą mieć 32 cm, jak piszę na pudełku, bo naprawdę są długie. Bym powiedziała, że dłuższe chyba niż tamte. Ciekawe jest, jak to będzie wyglądać. Oczywiście może w innych odcinkach będzie, wiecie, patrzę, jak to będzie wyglądać. Zobaczę w ogóle, czy one się zmieszczą w ten wazonik, bo te były takie, wiecie, nieco mniejsze kwiateczki. Kwiatuszki chciałam powiedzieć. A te są trochę większe. No to zobaczymy, bo może się zmieni, że na przykład w ten słoik teraz będzie nie Lego, tylko na przykład w ten będzie musiał wchodzić. No ale zobaczymy. No ale dobra, przyjrzymy się dalszym kwiatom. To naprawdę te orchideje oczywiście same sobie są piękne. No te liści też fajnie porobili, bo na przykład te są bardzo takie ciekawe, też niespotykane. Te oczywiście te niebieskie, takie malusieńkie, <laughs> bardzo malutkie. Chyba to są z tego całego bukietu chyba najmniejsze kwiatki, które tu są. Bo one są naprawdę najmniejsze. Na drugim miejscu chyba wielkości no to są te, ale naprawdę te, no wszystkie same sobie są kwiatki fajne. Na przykład te róże też robią robotę. No powiedzmy, że naprawdę to jest różowy, ten piękny różowy bukiet kwiatów. W sumie bardziej można było się spodziewać, że tu będą same oczywiście różowe rzeczy, ale mamy tutaj trochę taką mieszankę, bo mamy tutaj białe, mamy tutaj ciemnoróżowe, jasne różowe, mamy pomarańczowe, białe, zielone tutaj roślinki. No to tak nawet powiem Wam, że jakby taki prawdziwy bukiet powstał, powiem Wam, że to by do siebie pasowało, tak naturalnie, w rzeczywistości. Nie z klocków Lego, tylko ten, to by fajnie to wyglądało. Jaki to Wam pokazać z bliska, bo oczywiście, no co, te kwiaty nie mają oczywiście funkcji, to nie jest jakiś samochód czy mech, jak z Ninjago, tylko po prostu jak ktoś na przykład lubi kwiaty, no to przypasuje ten bukiet. Akurat zależy, no jaki bukiet, bo dużo tych bukietów powstało, jak widziałam. Ale mogę Wam pokazać blisko jeszcze raz ten, no naprawdę, no fajnie, a w ogóle to są te płatki oczywiście tego kwiatka, to są w ogóle wykonane z tarczy, mogę przyznać. Tu mieliśmy oczywiście z takich, wiecie, Też broni, a tu mamy akurat takie zrobione tarcze i fajnie to zrobione akurat. I jeszcze pokażę wam fajnie zrobione, na przykład tej orchidei, że zobaczcie, to jest widzowie żabka. To jest żabka <laughs> widzowie. Naprawdę, to jest żabka, ale zrobione jakby, to jest taki po prostu jej środek tej orchidei, a to jest po prostu normalnie żabka. Tu na przykład, o, do tych liści na przykład użyto, zobaczcie, winogron, że niby ten. No naprawdę, niektóre te elementy, jak tak patrzyłam, no to fajnie to jest użyte, na przykład, no tu mamy z winogrona użyte, tutaj żabkę na przykład użytą, tutaj na przykład takie, miały być to tarcze, a zrobili takie płatki. No spoko. No i co tu można mówić o tym bukiecie? No, powiem wam, w sumie mogę powiedzieć, że na pewno ten bukiet mogę polecić, bo naprawdę jest ładny. No jak ktoś naprawdę zbiera tą serię Botanicals, oczywiście. Jak coś źle powiedziałam, to <laughs> przepraszam, bo ja tej serii, wiecie, kojarzę oczywiście tą serię, ale wiecie, to jest mój pierwszy oczywiście zestaw z tej serii, no to wiecie, tak nie zbierałam, tylko takie mniejsze oczywiście, ale naprawdę ten piękny oczywiście bukiet naprawdę mogę polecić i jest bardzo piękny, no i na pewno w stanie ładnym wazonie. <laughs> Nie wiadomo, czy tamten, zobaczę, będę musiała sobie poukładać, ale to sobie, wiecie, poza filmem zrobię, ale na pewno Wam polecam ten oczywiście bukiet, jak ktoś na przykład chciałby podarować oczywiście komuś bliskiemu taki bukiet, dziewczynie swojej, czy na przykład mamie, babci na przykład, no to mogę polecić na przykład ten bukiet, bo jest bardzo ładny, inny, bo mamy tu różne, różne kwiaty, mamy orchiderę i bardzo inne, bardzo fajne kwiaty i nie tylko, bo mamy też liście. No dobra, ja będę się z Wami żegnać. Sądzę, że Wam odcineczek się podobał. Napiszcie w komentarzu, który oczywiście z tych kwiatów Wam się podoba, możecie znać. I dajcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję, żebyście byli na bieżąco oczywiście z moimi filmami. I jeszcze na zakończenie zapomniałam powiedzieć, że te na przykład tutaj to są zrobione w ogóle jajka. Takie jajeczka po prostu. Jeszcze chciałam taki dodać mały tutaj jeszcze szczegół, że to jeszcze są takie użyte fajnie jajka, ale to są jakby, wiecie, że niby z tego wyrosną na przykład takie piękne kwiaty. No to taki po prostu dodatek do tego. Dobra, nie przedłużając, napiszcie w komentarzu, jak sądzicie o tym bukiecie, a ja oczywiście nie przedłużając się z Wami żegnam. No to do zobaczenia w kolejnym materiale. No to bye!